Suka, blядь, mi!
Dobra.
Jaką moc ma wasza mikrofalówka?
Ja też bym ją kiedyś wrzucił do wanny.
Nie, najlepiej się kąpie z tosterem.
A kąpałeś się kiedyś z twoją ulubioną lodówką?
<laughs>
Kurwa. Mógłbym mieć problem, żeby wsadzić moją lodówkę do wanny. Kurwa,
Ja też, nie ukrywam.
W sensie mógłbym mieć problem, żeby wsadzić dwudrzwiową lodówkę do wanny.
Słuchaj, mam pomysł. Pójdź z nią na randkę na basen.
Chłop kurwa ma zamiast lodówki ma szafę, on kurwa.
Wchodzisz do mnie do pokoju, otwierasz szafę, a tam kurwa zamiast...
I wchodzisz przez lodówkę.
No, <laughs> dokładnie tak. U mnie...
To jest taka, wiesz, lodówka z Narni.
No właśnie.
Dokładnie. Ale relujesz brat.
Ale tak naprawdę nie przenosi cię do Narni, tylko do Rzeszy Nazistowskiej.
Kuchni. Do kuchni.
O kurwa.
Ile ciebie trzeba cenić, to tylko się dowie. To sobie będzie grzebał w rowie.
Czemu zacząłeś śpiewać przerobioną tą? Kurwa, inwokację.
Nie wiem. Jaka inwokacja? Ja wiem, czy to jest industrializacja, ale nie znam żadnej inwokacji. Pierdolisz kocopały. Ała.
Szczupak, zadam ci raz.
Ej, kolego, skąd to zwątpienie?
Szczupak, zadam ci bardzo ważne pytanie. Wolisz broń AWP czy AWDUPA?
No. A czym się różnią oba?
Jednej lufa jest krótsza, a drugiej jest dłuższa.
A druga ma mocny spust.
<laughs> Kurde, ciężkie pytanie.
Pak, to jest 16-centymetrowy zamek.
Jak na maturze. Jak na maturze. <laughs> Kurde, jeżeli na maturze będą takie pytania, to na pewno upierdolę coś, nie? <laughs> Dokładnie.
Spokojnie, matura jest łatwa, podpisujesz się i wychodzisz.
<laughs> Ale...
<laughs> Nikt cię nie będzie trzymać. Podpisujesz się i wychodzisz.
I ciebie trzeba cenić, ten tylko się dowie.
Kto cię w dupę jebał?
To ma owsiki w rowie.
Czemu ta paka się na żółto świeci?
To ma owsiki w rowie. Bo twój stary się na żółto świeci.
Bo ma żółte...
Nieprawda, nie jest żółty.
Bo...
Masz żółte zęby i do tego. <laughs>
Dobra, powiedzcie mi, gdzie oni są.
Nie, bo ma żółte papiery.
Użyjcie wallhacka. Kurde, no, nie powiedzieliście.
Ty, powiem ci, że jak strzelasz im po nogach, to nie jest tak, że nie będą mogli chodzić.
<laughs> Ale byłoby to śmieszne, gdyby się dało strzelać po nogę, by się tak wyjebali czy coś na ryj. <laughs>
Barotrauma.
Dalej możesz się tylko czołgać.
No jo, do końca gry. <laughs> Ja pierdolę.
Wtedy wszystkim swoim teammateom strzelasz w kolana na respie
Jo.
i idziesz robić kile.
Kurwa, ale rel.
Co za zajebany śmietnik.
Urząd skarbowy?
Nie, powiedzmy tak, że kiedy masz ujebane jedno kolano, to jeszcze tak kucasz, nie? Tak kulejesz, ale kiedy masz kurwa na przez dwa, przez trzy, no to wtedy dopiero się czołgasz.
To się czołgasz.
Jo.
Ale go w ogóle ładnie rozłożyło na tym kartonach.
A go, jak tamtego typa ładnie rozłożyłem, jak go rozmiziałem go ładnie. Kurde.
Koj, czy twój prapradziadek opowiadał ci, jak to było jeździć na dinozaurze?
APO poszło.
<laughs> Oczywiście.
Szkoda, że wyginęły przez jakąś chorobę weneryczną.
<laughs>
<laughs> A weź tam wróć, serio, weź tam wróć. Zaraz. Mówiłem.
Wróć tam, co stoisz, leżysz, no co się położyłeś, wracaj tam.
Dokładnie, <laughs> to czołgaj się tam. <laughs>
Hej, bo telefon mi się tak z dupy zaczął resetować.
I co z tego?
No.
Nie wiem.
Baza wirusu została zaktualizowana.
<laughs>
<laughs>
Znaleźliśmy na <laughs> twoim urządzeniu niesamowicie groźnego wirusa. Baza została zaktualizowana nowego groźnego wirusa.
Dokładnie.
Baza wirusów Avasta została zaktualizowana.
Patrzę co na to B i przypomina mi cycki.
Ej, bo na A coś się dzieje.
Używałeś kiedyś w życiu snajperki, Koj?
Kurwa. Spierdalaj. Jakbym ja się chociaż dzisiaj rozgrzewał. Od razu weszliśmy na mecz.
Jak? No od razu żeśmy kładli kafelki, no co?
W ogóle...
Co ty chcesz kurwa powiedzieć kierownikowi, że no poproszę, że tak pół godziny, żebym se tak wiesz, tym kafelkiem nie wiem, potańczył, no kurwa. Potańczył.
O to mi właśnie chodziło. W ogóle ja chcę powiedzieć, że wy jesteście skurwysynami, a konkretniej to Szczupak, bo ja sobie usiadłem do kompa, żeby zwalić konia, a ten mnie zaczął zapraszać.
A tu nagle kłaść kafelki idziesz.
A ten mnie zaczął zapraszać do układania kafelek, więc przyszedłem.
A co ma do tego siostra?
Ważne, że łatwo.
Jaka kurwa siostra?
Ja nie wiem.
Czyja siostra?
Pytam się właśnie.
Ja nie mam siostry.
Naprawdę?
Same.
Nie. Mam dwóch braci.
Ale bym tu...
To ta starsza siostra z brodą.
<laughs> Jak kurwa troll.
A ja mam wrażenie, że mnie kurwa podrzucili do tej rodziny.
Chłop został adoptowany.
Bo wyglądasz jeszcze gorzej.
<laughs> Ale rel.
Powiem tak.
Rush B. Jest, rozumiecie?
Suka, blядь, mi!
Dobra. Dokładnie.
Period.
Ale nice boy. Nice boy.
Żółty jest upośledzony, on poszedł na A.
On nie umie alfabet, on jest analfabet.
A ja idę na...
Się coś stanie.
Nie.
Oczywiście, że nie. Co ty pierdolisz?
No to lecę.
To bezpieczne miejsce, przecież to salon.
Mały. Dokładnie. Mnie też reluje jak chuj.
Czyj? O kurwa, urząd skarbowy w salonie czeka.
Ała, ała, ała.
Zostałem oszukany.
Powiedziano mi, że mi to bezpieczne miejsce. A ja się ledwo wychyliłem i dostałem wpierdol.
Ała. Dostałem kamieniem w ryj.
<laughs>
Przewrócił się na prostej drodze, debil.
<laughs>
No miał kamienie pod nogami, to
On miał piasek pod nogami, a jak piasek to kamienie, prawda?
Dokładnie tak. Koledzy, muszę się z wami pożegnać.
No dobra, trudno.
Miłej masturbacji.
Niestety.
Wczoraj było u mnie gestapo.
Mieliśmy wykończyć klienta, klient wykończył nas.
Dzisiaj widzę, że NKWD. No niestety
Mieliśmy wykończyć klienta, klient wykończył nas.
NKWD mi przeszkadza.
A ja przynajmniej kota mam, o. Kotek mi pomoże, nie kicia? Nie?
Dasz.
Masturbacji?
<laughs> Czekaj, co?
Nie. Wprowadzeniem kafelku. O, dziudzio, mała, chudzio?
Seksualne kocice w twojej okolicy.
Chudzio? Co?
Co ty pierdo?